Pam, param, pam, pam, pam. Czołem, kurwie, tu Zdun, a to Growe Wysrywy Wanted Dead Polski Japończyk Edition. Długo się zastanawiałem, długo. No, premiera miała miejsce 2 tygodnie temu, no to długo. Ha. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle kupić ten produkt. Kupiłem go pod wpływem chwili, zagrałem i po 6 godzinach mogę wydać Wam werdykt w miarę na bieżąco. Skończyłem ją jakieś 3 dni temu, na dwa posiedzenia, po 3 godzinki każde. I czy warto według mnie celować w ten produkt? Skąd były moje obawy? Czy nie warto? Dowiecie się, bo nie dowiecie z tego materiału, więc enjoy this, motherfuckers! Wanted Dead to jest gra twórcy jakiegoś tam legendarnego twórcy Ninja Gaiden, któremu wyszła ta seria, jest kultowa i jest religią wielu, wielu polskich Japończyków oraz tych, którzy lubią hardkorowe gierki. Ja to rozumiem, bo to jest bardzo dobra seria. W międzyczasie też stworzyli Uber Crapa, dla mnie chyba najgorszą grą poprzedniej dwóch generacji, czyli na Wii U Devil's Third, która jest dla mnie jedną z najgorszych gier, jakie w życiu grałem. Pozdro polskie Japończyki, które kurwa nie wiem dlaczego gloryfikują ten tytuł, a on jest kurwa po prostu chujowy, ale nie o nim tu mowa. Obawiałem się, że po Devil's Third oni nie doniosą tego produktu. Czy im się udało go donieść, czy nie, dowiecie się, bądź się dowiecie z tego właśnie odcinka. Czym jest Wanted Dead? Nie wiem, czy twórcy potrafią zrobić inną grę niż slashero shootera. Mam wrażenie, że nie. Przy okazji udającego, że jest wymagający. On nie udaje, on jest mega wymagający, ale w ten taki najgorszy możliwy sposób. Czyli jest najzwyczajniej w świecie, nie jest absolutnie, o czym zaraz troszeczkę więcej. Właśnie kot się myje na poduszce i trochę obraz mi się napierdala, więc przepraszam Was bardzo za przerwę techniczną. Kocie, nie myj się teraz. No, w każdym bądź i razie, jak to mojej świętej pamięci babcia zwykła mawiać, Wanted Dead jest znów slashero shooterem. Po raz kolejny jest to azjatycki odłam tego, próbujący być na siłę bardzo widowiskowo, brutalno trudny, co mu wychodzi w wielu aspektach. Czy fabuła jak zawsze jest marginalna? Oczywiście, więc nie będę o niej dużo mówił, wystarczy, ona jest, więc to mi wystarczy w sumie. Są jakieś androidy, które się buntują, chuj wie, czy one są dobre, czy one są złe, czy ty jesteś dobry, czy ty jesteś zły, takie typowe science fiction, chuje muje, dzikie węże, żeby szlachtować główną bohaterką setki przeciwników kataną na zmianę z karabinem maszynowym i z pistoletem.
Może najpierw zacznijmy od plusów tego tytułu. Plusem jest na pewno system walki i on mi się podobał jako taki. Uważam, że miał swoje surowości, które były w niektórych momentach chujowe. Ale nie był zły, nie był nijakim Devil's Thirdem, nie był też zajebistym Ninja Gaidenem, był czymś pomiędzy tymi dwiema. No, był fajny, on jest fajny, nie jest zajebisty, on nie jest chujowy, on jest fajny. Główna bohaterka jest jedną z fajniejszych głównych bohaterek, jakie poznałem ostatnimi laty. Po miłym zaskoczeniu, jakim jest dla mnie osobiście Forspoken, jeżeli chodzi o główną bohaterkę, o czym dowiecie się w poprzednich wysrywach, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to polecam. Tak, pewnie nie oglądaliście. Nieważne. Tego też pewnie nie oglądacie i chuj wam w dupę. Nieważne. W każdym razie główna bohaterka jest, kurwa, nie dość, że no jest taka pode mnie, ona jest smaczna. Kurwa, ona jest taka, no nie jest lolitkową japońską pięknością, ona nie jest babochłopem z zachodnich gier. Ona jest znów kolejna bohaterka, która jest dla mnie bardzo smaczna. Ona jest naturalna, ona jest ładna, ona jest dosyć wulgarna w tym wszystkim. Fajny ma design, te jej włosy fajnie falują, te piegi takie nadają jej tego i trochę, trochę, trochę blizn na twarzy daje takiego kolorytu. I chrypka w głosie nadaje takie, że jest po prostu, ona jest seksowna dla mnie. Ona nie, ale nie w ten taki chujowy, seksowny sposób, że o kurwa, stulejka animka. Nie, ona jest po prostu w takim naturalnym środowisku, po prostu odnajduje się w tym świecie jako postać i do mnie ona przemawia pod praktycznie każdym aspektem, jej design, jej charakter oraz to, co sobą reprezentuje. Myślę, że wielu z Was się on spodoba. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, bo tutaj możecie nie widzieć, bo tam się dużo dzieje na ekranie, to sobie zobaczcie gdzieś tam jej design w sieci. No, mi się on bardzo podoba i to jest duży plus. I ona sama jako postać jest dużym plusem. No jak fabuła, jak mówiłem wcześniej, jest chujowa na maksa i kurwa, jest tylko pretekstem pod to, żeby napierdalać. Co było dla mnie osobiście? A, muzyka jest spoko w niektórych momentach, jest mniej spoko w innych momentach. Nie potrafię jednoznacznie stwierdzić, czy ona mi się podobała bądź nie, więc uznaję ją za takowy plus, nie przeszkadzała mi w niczym, ale też nie była niczym nadzwyczajnym i ani jednego kawałka w sobie samej gry nie pamiętam. No cóż, życie, kurwa. Trudno, żyje się dalej, no nie. Ścieżka dźwiękowa absolutnie nie zapadła mi w pamięci. Oprawa graficzna rodem z PS3, wczesnego dość, dała kolorytu temu oldschoolowej otoczce, mi nie przeszkadzała absolutnie i to działało dobrze. Chociaż grałem w to na PS5, absolutnie się dobrze bawiłem, grając w taką brzydszą grę, bo te brzydsze gry mają rację bytu, nie wszystko musi być kurwa jebanym God of War'em, jebanym Horizonem, czy jebanym, nie wiem, co tam jeszcze takie piękne kurwa i tak wszyscy się spuszczają nad tym, powiedzmy, nie wiem, chuj wie, dobra, nieważne. Ta gra jest średnia graficznie, powiedziałbym nawet, że średnio brzydka, ale to dodaje jej uroku.
Jak mówiłem, system walki działa dobrze, sprawnie i poprawnie. Trzeba fajnie miksować sobie styl pistoletu, żeby stunować lekko przeciwnika, ale nie zadajesz sobie praktycznie damage'u. Kataną szlachtujesz, zadajesz finishery w stylu Tarantina i Kill Billa, bo jak robisz finishery, to ona spierdala głowy przeciwnikom, ona na niej skacze, łamania, odcina kończyny, przebija ich na wylot, robi headshoty. John Wick pomieszany z Kill Billem. To mi się skojarzyło z tych ponad 50 wykończeniach. Zdobyłem trofeum bodajże za wszystkie 50 rodzajów wykończeń. I poczułem się ukontentowany, bo ta gra była takim wisienką na torcie, jeżeli chodzi o gameplay, jeżeli chodzi właśnie o te finishery i mi się to podobało. Kiedy oczywiście standardowo, kiedy przeciwnik delikatnie miga, już za czasów God of War'a znaną tą, już za czasów God of War'a znaną metodą, to wciskasz trójkąt, kółko naraz i ona robi tego takiego tam finishera, nie? Jest zajebiste. Zacznijmy od jednego z największych minusów tej gry. Ja ją skończyłem w 6 godzin i nie mam zamiaru wracać, chociaż niby replayability jest. Nie mam zamiaru o niej pamiętać za długo, dlatego nagrywam już wysrywy, bo za miesiąc zapomnę, że w nią grałem. Po pierwsze, ona jest mega kurwa, poza tą bohaterką i całkiem sympatycznym systemem walki, ona jest miałka, nijaka, sztampowa i chujowa. Przepraszam. Wróć. Jest ze wszechmiar średnia. Ona nie jest dobra, ona nie jest zła. Ona jest kwintesencją słowa średnia. Mało tego, jak wam mówiłem, ona jest niesprawiedliwa, jeżeli chodzi o jej poziom trudności. Już tłumaczę dlaczego. Twórca Ninja Gaiden pewnie chciał zrobić z tego jakiś uber fajny, hardkorowy wyczyn, rozstawiając, uwaga, uwaga, checkpointy na chybił trafił. Absolutnie to nie jest przemyślane, kurwa. Idąc po tym korytarzu, natrafiasz przykładowo na falę 20 przeciwników, który sam w sobie jest bardzo trudny już do pokonania. Później dopada cię boss, a żeby po bossie jeszcze kawałek podejść i zrobić kolejną falę i dopiero po tym jest checkpoint. To trwa 30 minut, giniesz w trakcie 20 razy, a ty kurwa sobie myślisz, gdzie twórca miał kurwa mózg, że robi coś takiego. No i ona tak ma z tymi checkpointami. Ona raz je ma co 20 sekund, raz je kurwa co pół godziny. I teraz się zastanawiasz, kurwa, czy to jest zamysł twórców i sprawienie, że ta gra jest oldschoolowo fajna, czy to jest kurwa po prostu braki w designerskim takiej konstrukcji tego całego poziomu. Dla mnie osobiście niestety to już był krok poniżej pasa. Ja rzadko to robię, bo zwykle ogrywam gry na poziomie normal. W tym wypadku ginąc ponad 20 razy, powiedzmy, na tym etapie, o którym przed chwilą mówiłem, gra mnie zapytała, czy chcę, kurwa, odpalić tryb nieistniejący, nazywa Gecko Mode, który polega na tym, że on, to jest taki easy mode, a nie very easy, bo to gra nie jest very easy, kurwa, i tak ginąłem. Polegająca na tym, że miałem trochę więcej życia, trochę więcej apteczek i zadawałem większe obrażenia i jakoś przetrwałem do końca gry, bo kurwa myślę, że jeżeli na początku już takie rzeczy mnie wkurwiały, to później po prostu bym był irytacja poziom max, a ta gra dla mnie nie zasługiwała na to, żebym ją na tyle długo ogrywał i na tyle masterował, żeby czerpać przyjemność z tego, że ginę. Niestety. To nie jest taka gra.
I cóż Wam mogę powiedzieć? Absolutnie grę polecę osobom lubiącym chińskie gierki i grającym w nazwiska, a nie w gry. Ja znam takich parę osób. Nie mówię, że to jest źle. Ja ich bardzo lubię i szanuję jako graczy. Natomiast wiem, że oni na przykład tą grę masterują i bardzo dobrze się z nią bawią i ją chwalą, wychwalają w niebogłosy sobie sami, według siebie tam się tymi siusiakami tam spikują i ja ich szanuję za to, bo wiem, że im się to podoba. To jest dla mnie, osobiście, bo dla nich to może takie być, że w ogóle wow, kurwa, zrobił oldschoolową gierkę na siłę, niby fajną, ale wcale nie jest fajna. I dla mnie to jest ten problem, bo ona wcale nie jest jakoś super fajna, ona jest wszechmiar średnia, ona nie ma nic super fajnego wywyższające się ponad przeciętność, a parę elementów ma słabszych. Ma parę elementów naprawdę dosyć fajnych, jak system walki, finishery i design głównej bohaterki oraz ma bardzo dużo elementów wkurwiających, jak checkpointy, o których mówiłem wcześniej, na siłę wyśrubowany poziom trudności, bo on nie jest wcale trudny w sposób racjonalny, on jest trudny w sposób, kurwa, przejebany. I tak naprawdę tyle, co mogę o tej gierce powiedzieć. Czy ja ją polecam Wam, tym, którzy nie grali? Więc tak, jeżeli macie w duszy polskiego Japończyka, o którym mówię tutaj w tej recenzji parę razy, pozdrawiam Nadal, pozdrawiam Junkie, chuj wam w dupę, hej. Czy ja innym ludziom, znaczy ludziom z takim lekkim polecam na pewno ten tytuł, kiedy będzie kosztował 100 zł, nie 200. Myślę, że to jest dla Was taki punkt odniesienia i myślę, że będziecie się z nią dobrze bawić. I wystawicie tej grze takie trochę poniżej 8. Tacy polskie Japończyki, a nie tak silne jak chłopaki, o których wcześniej wspomniałem. Czy normalnemu zjadaczowi chleba ta gra się spodoba? Tak jak ją dodadzą do plusa, Game Passa, innego chuja pasa, jako darmowa gierka do ogrania w te 6 godzin i wy się nie poczujecie oszukani wydając na nie pieniądze, bo ona, mówię, ona ze wszechmiar nie jest zła. Ona jest ze wszechmiar po prostu średnia. I jej wulgarność, brutalność wcale nie pomaga jej w tym, żeby była grą przewyższającą przysłowiowego średniaka. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak delikatnie ocenić ten produkt. I jak tak sobie równoważę plusy, minusy, plus i minus, to jedyne co widzę, to ja ją oceniam w skali od 1 do 10, nie w skali, jak mówi dzisiaj widzicie w jakiś PPE czy innych gównach recenzję, kurwa, w skali 8-10, tylko w skali 1 do 10, gdzie 5 to jest gra średnia, 8 to już jest bardzo dobry produkt, wręcz niemal perfekcyjny, tak? Więc ja tak oceniam i staram się tak oceniać moje materiały, czysto subiektywnie oczywiście. Tak nie pozostaje mi nic innego, jak ocenić ten produkt na takie, dla wszystkich tak naprawdę, już nie mówię o polskich Japończykach, o których parę razy mówiłem, dla wszystkich oceniam ją jako takie 6. Mocne <clears throat> 6. Jest to gra, która nie zawadziła mi. Kończyłem ją, nie miałem uczucia, jak na przykład przy Gungrave Gore czy tam paru innych, uczucia w kurwu, że w to grałem. Ja w to się bawiłem dobrze, ja ją szybko zapomnę, ale to, co widziałem, nie było złe, żeby tego nie skosztować. Więc jeżeli ona będzie w jakimś abonamencie, śmiało celujcie. Moim zdaniem warto sobie spędzić te 6 godzin. Jeżeli możecie od kogoś pożyczyć jakiegoś polskiego Japończyka, który sobie ją kupił za 300 zł pojeby, to skosztujcie. Jeżeli będzie na jakiejś Uber promocji, to tacy ludzie, którzy lubią slasherki, lubią czasami coś innego niż AAA, no myślę, że taką stówkę dajcie i będziecie się bawić poprawnie i zapomnicie, że to kupiliście, potem sprzedajcie to, wyjebcie przez okno cokolwiek, bo tacy jak ja, normiki tego typu, że ja może i nie gram w Ubisofty i gry AAA, tak w tym średniaku nie widzę nic, co bym mógł w 100% wam wszystkim polecić. Więc cóż zostaje mi rzec? Jeżeli słuchacie tego i zrozumieliście, co miałem wam do przekazania, to jest gra dla was albo nie i chuj wam w dupę. Natomiast osobiście ani jej nie polecę wam, ani jej wam polecę. Nie potrafię, jestem rozdarty, bo ja się dowiem dobrze, ale ta gra była średnia. O! I to jest idealne podsumowanie całego Wanted Dead, twórców legendarnego Ninja Gaiden i chujowego na maksa Devil's Third. To tyle, jeżeli chodzi o tę gierkę. Co teraz? Teraz gram dalej z Ciwaskiem kochanym, wbijając platynę w Multiversus, z czego serdecznie zapraszam Was do zabawy z nami na streamie. Dodatkowo jutro wchodzi, dzisiaj o północy wchodzi z Fatal Frame 4, które przejdę i mam zamiar Wam zrecenzować na kolejnych wysrywach, więc naraż paranerdy, HWDP dla ścierwa i dla mojego kota też. Yo! Gdzie on jest, kurwa? Yo! Yo, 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 yo.